Gościniec Radia Września 93,7. 3,7.
Przy mikrofonie Tomasz Szternel. Kilka dni temu zakończył się bazarek charytatywny dla ratowania zdrowia Marcina Powroźnika, a już dziś w naszym studiu jego współorganizatorka Agata Szamałek. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I mama Marcina, Jadwiga Powroźnik. Witam panią.
Dzień dobry.
Obie panie pracują w przedsiębiorstwie wodociągów i kanalizacji we Wrześni. I właśnie to przedsiębiorstwo wyszło z inicjatywą zorganizowania bazarku. Pani Agato, o co w nim chodziło?
Chodziło przede wszystkim o zebranie funduszy na leczenie Marcina, na jego rehabilitację.
Przypomnijmy, Marcin uległ wypadkowi, to było 1,5 roku temu. Jak ten wypadek wyglądał, pani Jadwigo?
No, czas szybko biegnie. Z 1,5 roku zrobiło się już rok i 8 miesięcy. No, wypadek był bardzo poważny. Marcin doznał wielu obrażeń, wielonarządowych, wielu złamań. No, bardzo poważny okazał się uraz głowy. Do tej pory Marcin jest w stanie tak zwanej minimalnej świadomości. Lekarze mówią, że nie wybudził się jeszcze ze śpiączki. No, nie jest w stanie sam wykonać żadnej czynności. Wymaga całodobowo 24-godzinnej opieki osób trzecich. Nie mówi, no, nic przy sobie sam nie zrobi. Tak.
Czyli w jednej chwili, w jednym momencie to jego życie dotychczasowe tak naprawdę legło w gruzach.
Tak, ze zdrowego młodego chłopaka, pełnego życia, pełnego planów na przyszłość, zrobiło się osobą leżącą.
Jak pani zareagowała na wieści, że koleżanki z pracy chcą pani pomóc? To było duże zaskoczenie?
Bardzo, bardzo duże. Nic o tym nie wiedziałam. Koleżanki zrobiły mi bardzo dużą niespodziankę. W zasadzie dowiedziałam się w momencie, kiedy zapytały mi się o zgodę na już zamieszczenie na Facebooku, na zorganizowanie. Także zaskoczeniem było to, ile osób było zaangażowanych w organizację, ile osób podczas całego bazarku uczestniczyło, licytowało i w ogóle bardzo duże zaskoczenie.
No to opowiedzmy sobie o tym bazarku. On był prowadzony na Facebooku i został podzielony na takie dwie edycje. No właśnie, te dwie edycje to było takie założenie od samego początku, czy też nie? To wyszło w praniu, jak to się mawia?
To wyszło w praniu, dokładnie. Miałyśmy założenie takie, że edycja będzie jedna, od 14 do 28 listopada, ale darczyńców, których serdecznie pozdrawiamy, było tylu i licytujących chętnych było tylu, że musieliśmy i chcieliśmy zrobić drugą edycję bazarku i ta miała miejsce od 1 do 15 grudnia.
Ile przedmiotów, ile rzeczy zostało wystawionych? Wiem, że liczyliście je, każda aukcja była oznaczona.
Tak, każda aukcja była oznaczona. W pierwszej edycji mieliśmy 125 licytacji. Przedmiotów było więcej, ale łączyliśmy je czasami w licytację, w jedną licytację, ponieważ tak pasowały nawet tematycznie niektóre przedmioty do siebie. W drugiej edycji mieliśmy 151 licytacji, czyli razem mieliśmy 176 licytacji.
Łącznie
Wszystkie rzeczy, wszystkie fanty zostały przekazane przez darczyńców.
wszystkie
Czy bywało też tak, że musieliście coś kupić, licząc na to, że zostanie sprzedane?
drobne rzeczy, jakaś czekolada, niektóre rzeczy przynieśliśmy po prostu, aby można było te przedmioty troszeczkę urozmaicić. Także bywały takie, owszem.
Wszystko udało się sprzedać, czy niestety nie starczyło czasu?
Tak, wszystko udało się sprzedać, wszystko poszło. Mieliśmy 1522 członków naszej drużyny dla Marcina.
I ona cały czas się zresztą rozrastała, prawda? Można przypuszczać, że gdyby ten bazarek jeszcze trwał i trwał, to też przełożyłoby się to na też większą liczbę członków.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Które licytacje były najbardziej emocjonujące, które przyniosły najwięcej pieniędzy?
Najbardziej emocjonujące były licytacje sportowe. Najwięcej pieniędzy. Mieliśmy takie 3 licytacje, które rzeczywiście, no, tam już kwoty były powyżej 1000 złotych. To była piłka do siatkówki z podpisem pana Zagumnego. Była klimatyzacja, montaż klimatyzacji oraz rower. To były takie 3 najbardziej dochodowe, że tak powiem, licytacje. Natomiast emocje były również przy tych drobnych rzeczach. Pięknie cieszyły się prace, która przekazała nam 12-letnia artystka. No, przepiękne prace i one również cieszyły się dużym zainteresowaniem. Licytacje także podbijały dzieci naszych pracowników, także też się bardzo cieszymy, bo się fantastycznie zaangażowały. Ja tu muszę pozdrowić Martynka Tłoczek, pozdrawiam cię serdecznie. <laughs>
Proszę powiedzieć, tych przedmiotów było wiele. Gdybyśmy mieli jakoś tak je uszeregować, uświadomić tym, którzy nie obserwowali tych licytacji, co tak naprawdę trafiało pod młotek, jakie to były przedmioty?
Tak jak już mówiłam, bardzo dużo było przedmiotów związanych ze sportem. Były piłki, były koszulki sportowe, było dużo wypieków, takich wypieków, które robili nasi darczyńcy, również nasze dziewczyny z pracy. Było rękodzieło, były sesje fotograficzne, one też się świetnie, świetnie się sprzedały. Ojejku, tyle było tego, <laughs>
Usługi takie.
Były książki, były alkohole, troszeczkę śledziłem.
usługi wszelkiego rodzaju, książki. O właśnie, troszeczkę tak, troszeczkę alkoholu również było. <laughs> Natomiast książki jak najbardziej, fantastycznie cieszyła się cała seria z Harrym Potterem. To naprawdę nam poszło też pięknie i tam również było bardzo duże zainteresowanie.
Muszę o to zapytać, każdy z tych przedmiotów, fantów był podparty jakimś opisem. Te opisy bywały bardzo intrygujące, bardzo zaskakujące, no ale one same się nie robiły. Kto nad tym czuwał?
Nasza artystka firmowa Magdalena Jasińska, pozdrawiamy Cię, Madziu, bardzo serdecznie.
Czyli?
Magda ma niesamowitą głowę do wymyślania historii, powinna być pisarką moim zdaniem.
Pani Jadwigo śledziła tę licytację?
Tak, śledziłam licytację, czytałam praktycznie każdy opis, bo tak jak pan powiedział, one były tak intrygujące, tak interesujące, zabawne, tak, no tutaj no, podziękowanie ogromne dla głównie Magdy, dla dziewczyn, dla Agatki, tutaj dla dziewczyn, które nie chcę wymieniać z imienia, nazwiska, ponieważ mogłabym kogoś pominąć, a naprawdę bardzo dużo osób było w to zaangażowanych i I no, opisy były przecudowne po prostu, więc śledziłam, tak, śledziłam.
Niekiedy zabawne. Jak pani myśli, dlaczego tak wielu ludzi wzięło udział w tych licytacjach? Dlaczego chciały pomóc Marcinowi? Jestem przekonany, że nie wszyscy go znają.
No myślę, no na pewno nie wszyscy go znają. Myślę, że w każdym z nas drzemie pewnie jakaś tam chęć pomocy. Nie wiem,
Chcemy pomagać po prostu z definicji?
chcemy pomagać. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo jeszcze może okres przedświąteczny też jakoś tam wyzwala te uczucia.
Zgoda.
Ciężko mi powiedzieć, dlaczego tyle osób chciało pomóc Marcinowi.
Podsumowanie bazarku, pani Agato, takie liczbowe, ono jest imponujące. Tutaj nie ma co się bać mocnych słów.
Oczywiście. Tak jak już mówiłam, z tych liczb, no to przede wszystkim 1522 członków grupy. To jest naprawdę fantastyczna rzesza, świetna grupa wsparcia dla Marcina.
To dobrze rokuje na przyszłość, od razu dodajmy.
Dobrze rokuje na przyszłość. Pierwsza edycja zebraliśmy 20 775 zł. W drugiej edycji 17 349 zł, czyli razem mamy zebrane 38 124 zł. Świetna kwota.
Co z tymi pieniędzmi się stanie, to pytanie paść musi.
No, pieniądze zostaną przeznaczone na rehabilitację Marcina i na pewno tutaj Jadzia jest w stanie powiedzieć, na co przeznaczą środki.
Tak, oczywiście. Wszystkie pieniążki zostaną przeznaczone dla Marcina, głównie na jego rehabilitację, na pobyty w ośrodkach rehabilitacyjnych, ponieważ takie pobyty są drogie niestety. Koszt dwutygodniowego pobytu to jest, no w zależności od ćwiczeń, 10-12 tysięcy złotych. A Marcin wymaga takich pobytów w ośrodkach jeszcze bardzo, bardzo długo. Przed nim długa droga, na pewno dużo tych pobytów w ośrodkach, długi czas tam spędzi.
Pani podsumowanie, pani Agato, warto było podjąć trud związany z organizacją tego bazarku? Jestem przekonany, że tak.
Tak, tak, oczywiście, że tak, no nie ma innej odpowiedzi.
Pani Jadwigo, a jak pani ocenia to wszystko, co wydarzyło się w ostatnich dniach, tygodniach, to idzie jakoś pojąć logicznie?
Nie, to dla mnie było w ogóle ogromne zaskoczenie, ogromna radość, że mam tylu wspaniałych kolegów, tylu ludzi dookoła. Nie spodziewałam się, na pewno się nie spodziewałam, że takie pieniążki z tego się uzbierają. Wiem, że też są osoby, które nie brały udziału w licytacjach, a wpłacają pieniążki na konto. Wiem, że niektóre co miesiąc jakąś mniejszą lub większą kwotę wpłacają. Także no na pewno Marcin ma zapewnione kilka turnusów w ośrodku. Także dziękuję wszystkim serdecznie, koleżankom, kolegom z pracy za pomoc, za zorganizowanie. No i wszystkim darczyńcom, wszystkim licytującym za ogrom dobra.
No to piękną klamrą spinamy tę naszą rozmowę. Są jeszcze ludzie, na których można polegać, którzy chcą i robią wiele rzeczy bezinteresownie i chwała im za to. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi były Agata Szamałek i Jadwiga Powroźnik z Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji we Wrześni. Wesołych świąt, drogie panie.
Dziękujemy wzajemnie, wesołych świąt.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Gościniec Radia Września 93,7. 3 i 7. 93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.